Kwiecińskiego Państwu dzisiaj zaprezentować. Organizatorem wystawy jest
Za każdym razem to mówimy, ale jesteśmy dumni, że właśnie Ostrów jest tym miejscem dla muzyki i tym miejscem dla kina, które właściwie stworzyło Komedę.
Inauguracji swój początek.
Zdecydowano o przyznaniu Grand Prix Komeda Mikołajowi Trzasce za muzykę do filmu Wołyń w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego.
Pan Piotr Wypych wręczy za chwilę specjalny dyplom dla również laureata Grand Prix. Prezydent, nasz laureat jest bardzo wzruszony.
Ja tylko dopowiem, proszę Państwa, bo pan Piotr zapomniał okularów i nie był w stanie przeczytać treści dyplomu, a pan redaktor Paweł Sztompke zapomniał, co miał powiedzieć. <laughs> Jednak oddajesz, dobrze. Rzeczywiście firma Pupil Foods, która jest z nami od roku, postanowiła w tym roku przyznać swoją nagrodę i tak się złożyło, że trafiła ona również głosami zarządu firmy do Mikołaja Trzaski i także doceniono szczególną wartość artystyczną muzyki w filmie Wołyń Wojciecha Smarzowskiego. Raz jeszcze. Mikołaj Trzaska.
Dobry film jest partyturą i jak się zobaczy dobry obraz, to muzyka właściwie już gra sama.
Значить, свій.
Drugi tu przyjeżdża.
Jadę do Lądka Zdroju.
Pracujemy już od kilku lat nad projektem filmu fabularnego o Krzysztofie Komedzie.
Państwo pierwsi ocenią rezultaty naszej pracy. Tutaj odbędzie się premiera tego filmu.
Komedę poznałem przy okazji dwóch ludzi z szafą i od tego czasu byliśmy nierozłączni.
I feel very much that I understand Komeda's music, the emotional realm of it.
Szósty Festiwal Filmowy imienia Krzysztofa Komedy. Grand Prix Komeda. Muzyka polskiego filmu. 3-10 czerwca, Ostrów Wielkopolski. Patronat honorowy nad festiwalem objęli Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Organizatorami festiwalu są miasto Ostrów Wielkopolski i Ostrowskie Centrum Kultury. Festiwal dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Mecenas festiwalu Pupil Foods.